Siemanko, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Let's Play Uncharted Drake's Fortune. Niektórzy nie lubią tej gry, niektórzy nie lubią tej serii na kanale, ale mnie w ostatnim odcinku jakoś ciekawie się... Ała! Jakoś ciekawie się grało, przynajmniej lepiej niż zawsze. Fabuła zaczyna nabierać jakiegoś tam tempa, i ogólnie ta przygoda. Chcielibyście. O, ona jest dziwna. Fabuła zaczyna nabierać tempa, ja zaczynam trafiać headshoty, od czasu do czasu oczywiście. No, ale tak szybko to się nie ruszajcie, ja muszę nacelować. No, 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 no. Nie ruszajcie się tak szybko, nie, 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 no patrzcie, no. Dobra. I jeszcze jeden. Yeah, baby. Przeładujmy. Ktoś tutaj miał jeszcze... No. Będzie rzucał na pewno granatem zaraz. Nie trafiłem? No. Tak też może być. W sumie wolałbym headshoty, no ale... Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Czy ty miałeś? Nie, ty miałeś 9 mm. Jakieś treasury tu są? Nie ma. W ogóle ludzie narzekają, że to słaba w ogóle jest ta gra i tak dalej, i tak dalej. Nudna, nudna, nudna. Albo ja jestem nudny, albo to jest nudne, nie wiem. Ale... Jak ja coś u siebie na kanale zaczynam, oczywiście jak sam i to tylko i wyłącznie ode mnie zależy, to ja to chcę skończyć, także skończymy to. Myślę, że jesteśmy gdzieś za połową. Jak tak sprawdzałem gdzieś jakiś poradnik, czy tam inny let's play jakiegoś tam zagranicznego, z zagranicznego kanału, to gdzieś jesteśmy poza połową, tak mi się zdaje. Nice! Jakoś nie chcę mi się za bardzo rozglądać już za tymi skarbami i tak nie zbierzemy wszystkich, bo to jest niemożliwe za pierwszym podejściem chyba zebrać wszystkie skarby. A chciałbym już dowiedzieć się, co tak naprawdę. Jak miał ten gościu, z którym byliśmy na początku? Już zapomniałem, jak on się nazywał. No ale mniejsza. Idź, idź, idź szybciej. Aha, chyba że tutaj będzie filmik zaraz. O, proszę.
Would you slow down? One of Eddie's goons could be up ahead.
Skąd ona się tu wzięła?
Come on, we left those clowns in the dust ages ago. Oh my God! That's disgusting. Oh, I wish I had my camera. So what? The Spanish booby-trapped the island to protect their gold?
This wasn't made by the Spanish. Take a closer look at the spikes.
You have got to be kidding me.
This is from our plane.
Wait, that doesn't make any sense, though. Why would someone set traps like this when their own men are crawling all over the island?
They wouldn't.
Something's been here since the trap was sprung.
Something or someone? Do you think that...
Co to były za ślady?
You hear that?
Hear what?
Nothing. Absolutely nothing. We're being watched.
Watched?
Yeah, you know what? It's probably nothing. Let's just get out of here before we run into whatever's been chewing on this guy.
Okay.
Powiem wam, że zaczyna się robić strasznie. Widzicie te ślady, które tutaj są? One nie należą raczej do człowieka, bo... No, ta stopa raczej nie ma pięciu palcy. Nie wygląda ona jakoś ciekawie. Dobra, idziemy dalej w takim razie. What the hell is going on here? Czyżby jakiś...
I see him!
Wow!
He's over there! Keep your head down! These guys have laser sights!
Co mają? Ja pierniczę. Ten gość nie chce zginąć. Jest. Roll to evade target to roll press. A no to ja wiem, żeby tak mogę się ten... Za osłony. Wow!
Oh, great.
Ups! Nie! Dobra, okej, udało się. Teraz tylko musimy tych dwóch ściągnąć. Press to evade laser targeting.
Take him out.
Ale zaraz, ja nie mam przecież tego. Ej. Idź pan stąd. Trafiłem heada? Trafiłem heada. Yeah. No ale zaraz. Wow, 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 wow. Nie ma takiego... Nie ma takiego namierzania. No patrzcie, no. Nie chcę zginąć. Oni mają kamizelki kuloodporne. Wow. Zabiła go? Dobrze. Zaraz, chcecie mi powiedzieć?
Roman and Navarro can't be far off if they've left their attack dogs at the gate.
No nie, no przecież kurna zabiłem gościa z tym laserowym namierzaniem i co, ja go nie mogę wziąć? Ale bullshit. To tutaj mamy... O, jakiś inny pistolet chyba, 9 mm. Reload? Jest, dobra. Zaczyna się robić ciekawie, ale to już mówię po raz setny. Czy ktoś ma dla mnie jakąś amunicję, czy tutaj wszyscy strzelają z tych piździków? Jasne, że tak, z jakichś pistolecików małych, marnych. Ty też? Desert piątka.
Zaczyna nam brakować trochę amunicji do mojego Uzika. I teraz tak, prawo, lewo. Prawo pewnie tutaj gdzieś będzie jakiś skarb. Mogę się założyć? Nie? Nie ma? Walić skarby. Idziemy dalej, zobaczyć, co tam nam ciekawego zaoferuje fabuła. Powiem wam, że zaczyna się robić strasznie. What is going on here?
Go ahead.
I want the library secure. Don't let them get to Sullivan.
Yes, sir. They've got the old man working on the east side of the complex.
I don't even know why they brought him along. That son of a bitch can't be trusted.
No tak!
Here they come! Take cover!
I powiedzcie mi, że niby oni mnie zauważyli, jak ja cały czas byłem skryty za tymi. No nie wierzę. Gacia!
Come on!
Ten na dalszą odległość będę mógł strzelać.
You are dead!
O! I wybuch. <laughs> Jeszcze do grobu mu tam wybuchnie. Okej.
Hey!
Nie, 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 proszę, nie, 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 nie. Ło. Chodź tu, kochana. Trzeba gościa ściągnąć. Gdzie ty jesteś? No na górze, no nie wierzę. Patrzcie, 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 podejdzie. O!
Stay down.
Było blisko. Dobra, rozejrzyjmy się, czy czegoś tutaj nie ma. Może jakaś kurde amunicja, bo zaczyna nam się kończyć. A oni mają tylko te... O, M4. 36. Ja mam 75, to raczej zostawię sobie. M4 by była spoko, ale jakbym miał trochę więcej amunicji, albo przynajmniej tyle samo, bo ona ma większą siłę rażenia, z tego co zauważyłem. Ale nie wiem, no, nie zwróciłem uwagi, jaką ma... To jest pistolet. Jaką ma celność. No to akurat się przydaje. AK-47 ma o tyle fajnie, że ma strasznie wąski ten celownik i mogę sobie łatwo trafić heada. Znaczy łatwo.
Nate, I've got a bad feeling about this place.
<laughs> Łatwo.
I know, me too.
Niech zgadnę, zaraz za mną
Let's just find Sullivan and get the hell out of here.
zamkną się drzwi. Czy nie? O, proszę. Jeszcze nikt nas nie wita.
Now!
O, już nas witają. Tak też myślałem. Dobra, idą stamtąd. Kochana, proszę broń prawej flanki, a zobaczę, co tam się z lewej dzieje, czy nas nie zajdą czasem. Oczywiście, że nas już chcą zachodzić. Oczywiście, że nas chcą zachodzić. Idzie jakiś na pewno gruba z shotgunem. Nie, stoją na wieżach. Dobra.
Idę na lewo. Trzymaj prawą, ja idę na lewo. I proszę, mamy tutaj dwóch. Z tego co widzę, czy jeden to jest? No, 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 no.
Oh, shit.
O kurde. Kurde. O fuck. Ten skąd się wziął? Auć. Fuck.
You're trapped, Drake. You're dead.
Za daleko, dobra. Teraz powinien go... Nie, ucieka. Co za menda.
I've got you.
No tego, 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 on jest na low HP.
Keep your head down!
Ała, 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 ała! No kurna! Nie! Drake, proszę cię. Ja pierniczę. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? No skąd? Skąd do mnie strzelają z góry? Co za bullshit. Jeszcze goście w kamizelkach. No już nie ma czarnuchów. Przepraszam, ludzi koloru skóry czarnego. Dobra. Trzeba się trzymać razem albo idź gdzie chcesz, a ja bym chciał ich porozwalać. Kurde, z daleka ich nie ściągnę aż tak, no. Au, boli. Dobra, albo trzeba pościągać tych gości z góry.
See ya.
Jeden. Gdzieś tam był jeszcze jeden. Jest.
Oh, that had to hurt.
Następny. Dobra, chyba trzeba się trzymać razem z tą laską, bo inaczej to kiepsko widzę.
Oh, shit.
Aha.
Oh, watch out!
No giń! Jasna cholera. O, fuck. Tam do mnie strzelał, widzieliście może?
Oh, boy.
Dobra, mniejsza z tym. Tego gościa trzeba ściągnąć. Aj, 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 zauważył mnie. Raz strzela do mnie, raz strzela do niej. Bądźcie wierni. O, fuck. Przynajmniej ty zginiesz. Jedzie ktoś tędy? Nie. Dobra. To ja się tu schowam.
No, nareszcie. Ja pierdzielę, 1/3 magazynka. A jakbym strzelał po nogach, to ciekawe, czy by szybciej umierali. No teraz co prawda im strzelam w kamizelkę kuloodporną, więc... Co jest? Jak tam? 32, 50. Tamten mi kurna będzie napierdzielał z tego, z shotguna. Ja ci dam. Ja ci dam. No. O nie, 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 to by nie było na tyle chyba, widzę. O nie, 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 nie. No ja mi chcą strzelić headshota, z tego co widzę. No, nie dorzucę.
He's moving out!
No a ten dorzucił. Ja pierniczę.
Okay.
Auć. Dobra, tamci niech sobie stoją gdzieś z daleka, a ja tutaj potrzebuję dwóch rozwalić.
I see him. Watch it! Don't look!
Dobra. Down. Ona jest nieśmiertelna, więc może sobie tutaj stać. Ajajajajaj. Dobra, zajdę trochę od lewej, żeby mnie tamci nie znaleźli.
All right.
Get your head down!
Nice! Hehe. Dobra, ktoś tutaj miał jeszcze M4. Co znowu? Skąd znowu? M4, gdzie jest M4? O, fuck. AK-47, nie, M4. Gdzieś tutaj leżała. Spierdzielać ode mnie.
All right, here we go.
Tego nie chcę. Ała, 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 ała.
I almost had him.
No, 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 no. Bardzo bym cię prosił.
Pin him down.
That's right.
Nice. Nice. O to właśnie chodzi. Ktoś jeszcze? Chyba wszyscy. Nie, jeszcze muzyka twierdzi, że ktoś tutaj został. Gdzie jest moja M4? Gdzieś tu ją zostawiłem. O! Jest, dobra. 48 naboi. Tyle dobrze. Oni stąd przyszli, czyli najprawdopodobniej trzeba iść w tę stronę. Czy tak, czy nie? Super.
He's over there!
Wow, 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 wow. Gdzie on polazł?
Hey.
Bo trzeba się schować. Aha. Najgorsze jest to, że nie do każdej przeszkody mogę się... Nie przy każdej przeszkodzie mogę się schować. O, co ja mogę tu zrobić? Powiedzcie mi, po co mam tutaj wejść niby? Dobra. Może coś trzeba będzie zrobić. Hop. Jak jest... O! Jakiś hint. Do góry, do góry. Czyżbym znowu musiał coś otworzyć? Dobra, wezmę M4. Tam nie. Przynajmniej tak mi się zdaje. Tędy? A, pewnie muszę coś otworzyć od wewnątrz. Co tak dziwnie świerszczy? Słyszycie to? Pytanie tylko, czy ja mam zejść na dół? Czy mam gdzieś iść w tę stronę? A nie, tutaj ślepa uliczka. Do góry, do góry, Nathan. Tutaj też nic. O fuck. A jak zejdę na dół, to co? Tylko nie mówcie, że się zabiję. Jest okej. Pistolet, nie bardzo. O! Super. To chyba to. No co jest? Otwieraj. No, what the hell? Dobra, naciskam szybko, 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 szybko. No, co jest? No, tu jest jakiś problem. Albo coś trzeba zrobić. Bo nie sądzę, żebym źle naciskał przycisk. No bez jaj, zawsze działało. A teraz nagle coś jest nie tak. Żebym się tutaj strapował. <gasps> Beczułki. Czy ja w to mogę strzelić? Nice. Zapraszam, koleżanko.
Nice job!
Gdzie jesteś? Chodź, chodź. Musisz mi w czymś pomóc zapewne. No. Chodź.
Pomożesz mi? Będę dźwięczny. Wejdź tam albo ty pokręć, a ja wejdę.
Here, I'll hold that while you brace the gate open.
Okej. No, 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 no. Dobrze, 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 dobrze.
You ready?
Okay, let it go. Gently. Ah!
<laughs> Gently, tak? Okej. Niech zgadnę. Kolejne pole bitwy, tak? Już to widzę. Trzeba sobie znaleźć niezły cover. No, pięknie.
Damn.
Au. To bolało. Ktoś tutaj jeszcze z daleka do nas mierzy. Mam 4 naboje. Tam cię widzę.
Oh, great.
Kurde. Żebym nie zapomniał, gdzie mam ten. Gdzie mam amunicję. Dobra, nie z tej strony. Z tej strony. O, o, o. Nie wierzę, no nie trafiłem go. O, teraz go trafiłem. Kogoś tu jeszcze...
Oh, great.
Dlaczego always me? Ją sobie fokusujcie, nie mnie. Oho. Ktoś jeszcze z lewej nam chce tutaj coś wrzucić. O, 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 ty, ty. No. Au, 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 au. Wow. Tak to my się bawić nie będziemy, panowie. Będziecie mnie tutaj snajpić? Nieładnie.
They just keep coming.
Już ja cię dorwę.
Whoa.
Okej. No nie wierzę, no nie wierzę, znowu nie trafiłem. Ja pierniczę. Zaraz, zaraz, zaraz. Ja muszę do nich podejść, bo tak to się nie będziemy bawić. Jak oni puszują, to ja będę puszował. Zginiesz? Dziękuję. Auć! Tu biegnie frajer ze strzelbą. Okej. Snajperka by się A, tam będziesz do mnie strzelał, tak? Nie ma takiego strzelania. No. Już tu dolazłeś?
Dziękuję. I ktoś jeszcze jest tutaj blisko. Dobrze. Od tyłu też fajnie. Żeby nie było. Nice. Dobra. Było blisko. Czy ktoś jeszcze tutaj do nas z daleka chce strzelać, czy nie bardzo? Dobra, sprawdźmy, co mamy tutaj. O, tutaj była niezła miejscówka do bronienia się. Chociaż mogliby do nas wchodzić tutaj z boku. Dobra, czy ktoś tu jeszcze jest? O, tu jest. A, proszę, proszę. Brzydal. Chyba tędy będziemy musieli iść. Ale to zaraz, najpierw może pozbądźmy się pleców. O, fuck! Auć! Ajajajajajajajajaj. Tego najpierw. Dobrze. Skąd do mnie strzela? O, ty mendo. No i pięknie. I nie mam amunicji za bardzo. A tu biegnie. Patrzcie, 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 patrzcie go.
Whoa.
Masz po kuśkach. Jeszcze ktoś tam był. Było ich trzech. O. Pięknie. That's it. Dobra. Powiem wam, że chyba się doszedłem do wprawy. Znaczy przynajmniej tak sobie trochę posłodzę. Tak, wiem, że tamtędy...
That must be the library. Over there.
Wiem.
But we're not gonna waltz right in the front door. Let's find another way in, scope things out.
Dobra. Także trochę sobie posłodziłem, że mi lepiej idzie. Mam nadzieję, że wy też tak myślicie. Dobra, ja kończę, bo muszę lecieć i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, do usłyszenia, do zobaczenia, pa pa.